W leczeniu nowotworów Polska jest na szarym końcu europejskich statystyk. Leczymy gorzej niż w krajach o podobnym poziomie zamożności.
Co w Polsce szwankuje? Szybkie rozpoznawanie nowotworów. To jest prawdziwy dramat.
Chory czeka za długo. A przecież o jego leczeniu decyduje szybkie wykrycie, szybka diagnostyka i podjęcie leczenia.
Jeśli chodzi o profilaktykę nowotworów, jest ona tak marna, że aż się płakać chce. My rozpoznajemy głównie nowotwory w trzecich i czwartych stadiach zaawansowania, a chcielibyśmy, żeby to były pierwsze i drugie, kiedy nowotwór jest nierozsiany, kiedy leczenie jest krótkie, kiedy to wyleczenie jest praktycznie stuprocentowe.
Jeśli odpowiednio wcześnie trafimy do lekarza, odpowiednio wcześnie podejmiemy terapię, nie jakąś alternatywną, tylko rzeczywiście terapię, która jest konieczna, to no, w przypadku dorosłych są trochę gorsze rokowania, przy różnych nowotworach, różne oczywiście, ale w przypadku dzieci te, te wyleczenia są naprawdę no, bardzo wysoki procent. To nie chcę się posługiwać statystyką, ale osiemdziesiąt procent dzieci może być zdrowych.
Ja wierzę, że będzie dobrze. Cały czas. Ja w ogóle nie dochodzi mi do głowy, że dzieci są tak naprawdę chore. Ja nie widzę po nich tej choroby.
Życie z dziećmi, które w każdej chwili mogą stracić życie, jest jak życie z tykającą bombą zegarową.
Sama jestem mamą i czasami mam wrażenie, że jestem mamą trochę przewrażliwioną i że ym, no, przyglądam się temu mojemu dziecku z dużą uwagą, ale y, być może dlatego, że obserwuję też takie przypadki, historie z bliska, kiedy po prostu pewnie, pewne sygnały, pewne symptomy zostały zaniedbane.
Nowotwór niestety jest najczęściej bezobjawowy albo skąpoobjawowy i na te skąpe objawy trzeba y, reagować.
Dlatego wykonuję badania okresowe, y, rozmawiam z lekarzem, konsultuję, czy coś jest y, prawidłowe, czy nie. Nie korzystam z doktora Google'a i nie próbuję dowiedzieć się z internetu, tylko staram się uzyskać rzetelną wiedzę i przede wszystkim bardzo sumiennie pilnuję wszelkich okresowych badań.
Ja zawsze mówiłam, że ja wolę, żeby do poradni przy klinice bez skierowania, bo tam można przyjść, przyszło dziecko, któremu nic nie jest, a, a mamie coś się nie podoba i żebyśmy my na sto dzieci wyłapali jeden nowotwór i uratowali życie, niż gdyby to dziecko miało z powodu zaawansowania tego nowotworu to życie stracić.
Strategię walki z rakiem w Polsce dwa tysiące piętnaście do dwa tysiące dwadzieścia cztery trzeba wdrażać od dziś.